Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Dzisiaj Skorpiony przyjechały do Paszczy Lwa, czyli do Zielonej Góry. Jak się spiszą, zobaczymy. Jak zdobędą trzydzieści pięć punktów, myślę, że to będzie zajefajny wynik. Zobaczymy. W sześćdziesiąt dziewięć czeka. Zapach spalonego metanolu już za nami unosi się w powietrzu, więc czekamy na rozpoczęcie meczu. Która jest godzina dwudziesta chyba piętnaście. O dwudziestej trzydzieści wyjeżdżamy do pierwszego wyścigu. Dziękuję, do usłyszenia, Janusz Stefańczak. Już tak. Uuu, jak essa, uuu.
Pozdrawiam wszystkich kibiców P S Ż Poznań i dziękuję za to, że w tyle osób stawiliśmy się tu na stadionie Falubazu. P S Ż górą! Pozdrawiam!
O dziwo, na taką kłódkę jesteśmy zamknięci. Jak to się ma z przepisami bezpieczeństwa? Nie wiem.
Kevin! Kevin Pfeiffer, Kevin! Kevin Pfeiffer.
Mecz, mecz i po meczu. Skorpiony przegrywają dzisiaj, ale na bardzo ciężkim obiekcie W sześćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt trzy do trzydziestu siedmiu. Da, myszki Miki trochę ją pożarła, obgryzła, ale zawodnicy z Poznania bardzo dobrze się spisali. Nie było dużo walki, mecz powiedziałbym taki bardzo fajny, ale bez większego kontaktu. Kłopoty z taśmą startową i kłopoty z bramką. Czekamy, żeby wyjść. Zobaczymy jeszcze ile czasu. Na razie to tyle. Do usłyszenia ze stadionu w Zielonej Górze. Mówił dla Was Janusz Stefańczak.